Witam Was, kochani. O, już ściszam muzę. Słuchajcie, dzięki za subskrypcję, komentarze. Moi kochani, skoro tak jesteście chłonni, co niektórzy, nie wiem czy wszyscy, proponujcie, jakie tematy chcecie, żebym poruszała z pedagogiki, psychologii czy psychotroniki. Żebym też, wiecie, nie błądziła we mgle. <laughs> Słuchajcie, ale dobra, no to dzisiaj może kilka wskazówek, jak można lepiej zarządzać swoim czasem, moi kochani. Bo poprzedni odcinek było o tej metodzie <clears throat> osiągania celów i tak dalej. A wiemy, że czas dla nas jest po prostu, no, taki cenny. To jest taki właściwie, słuchajcie, jedyny taki zasób, którego nie można kupić. To znaczy nie można sobie kupić przedłużenia doby, tak? I jak my sobie to wszystko rozplanujemy, to zależy od nas. Moi kochani, musimy przede wszystkim, moi drodzy, zadać sobie takich kilka pytań. Po pierwsze, czy my się spóźniamy, czy jesteśmy punktualni? Czy kończymy wszelkiego rodzaju zadania w takim wyznaczonym czasie? Czy przekraczamy ustalone terminy? Oczywiście tu otwieram nawias, nieraz, słuchajcie, coś się tak spierdzieli, że po prostu przekroczymy ustalony termin, tak? I zamykam nawias. <laughs> Ale jeżeli to się dzieje, moi kochani, notorycznie, no to trzeba się nad tym, że tak powiem, kolokwialnie pochylić. Teraz tak, kolejne pytanie, czy my w ogóle dobrze dysponujemy tym czasem? Czy wiemy, na co poświęcamy ten czas, ten swój czas? Oczywiście, że wiemy, co robimy w tym czasie, ale trzeba też sobie ustalić takie pewne priorytety. Jeżeli, słuchajcie, na wszystkie te pytania odpowiedź brzmi nie, to oznaczać to może, że musicie coś poprawić w tym swoim polu zarządzania czasem. Na przykład stworzyć sobie plan. Dzienny plan, słuchajcie. Zaplanować ten dzień, zanim ten dzień się rozpocznie, albo dzień wcześniej, albo rano. Ja powiem Wam, że najlepiej jest opracowywać rano. Dlaczego? Dlatego, że ja robię tak. Ja wstępnie, słuchajcie, wstępnie sobie opracowywuję dzień wcześniej. Rano jak wstaję, wiecie, no to wtedy jeszcze raz zerkam i zmieniam na przykład priorytety w danym planie dnia. Czyli dzień wcześniej sobie spisuję zadania zaplanowane na ten następny dzień. Co i kiedy powinno być zrobione, słuchajcie, jaka część na przykład takiego długoterminowego projektu czy kroków zbliżających mnie do mojego celu powinna być zrobiona. I trzymam się tego planu.
Wiecie, no jeżeli, oczywiście, że życie jest nieprzewidywalne i coś może się wydarzyć, tak, no wiadomo, ale staram się trzymać tego planu. Jeżeli coś się nie wydarzy, takiego, co niestety pokrzyżuje mi ten mój plan dzienny, no to trzymam się tego planu. I teraz jak mamy te zadania, to trzeba ustalić na każde zadanie limit czasu. Prawda? Czyli sformułowaliśmy zadania i ustalamy limit czasu. Czy określamy porę dnia i godzinę, czy pół godziny, ile nam potrzebne jest, ile czasu nam jest potrzebne na zrealizowanie tego zadania, przepraszam. Oczywiście uwzględniamy czas na posiłki, słuchajcie, no bez przesady. Moi drodzy, moi kochani, i oczywista sprawa, należy korzystać z kalendarza. Dla jednych będzie to taki kalendarz, jak ja mówię, papierowo-książkowy, a dla innych może być to telefon, nie ma problemu, słuchajcie. Również są inne jakieś tam, z tego co wiem, to kalendarze takie wbudowane, właściwie programy, kalendarze z Google i tak dalej, ale to już wiecie, jak komu jest wygodnie. I teraz w tym kalendarzu też zapisujemy na przykład przyszłe zadania. Coś nam się, jak to ja mówię w cudzysłowie, urodzi. No to przewertujemy sobie ten kalendarz, aha, tam na przykład 6 w poniedziałek muszę tu i tu zadzwonić, to i to załatwić, tak? Czyli te przyszłe wydarzenia też zapisujemy. Kolejno, pilnujemy, moi drodzy, moi ukochani, terminów. Jeśli nie jest on z góry narzucony, tylko my sobie narzucamy ten limit czasowy, to również starajmy się pilnować tego terminu, nie? Bo ponieważ jeżeli, słuchajcie, nie pilnujemy, no, czyli na przykład jakieś zadanie, nie mamy określonego terminu, to to zadanie może nam się przeciągnąć w nieskończoność, bo wiecie, kochani, no my jesteśmy też troszeczkę, i to w pozytywnym słowa tego znaczeniu, leniuszkami, no. Nie oszukujmy się. Nawet ludzie pracowici też mają prawo troszeczkę się polenić. Więc jeżeli będziemy mieli takie zadanie, z którego nie mamy określonego z góry terminu, to uwierzcie mi, ja już to wiem też po sobie, to się przyciąga wtedy. Więc ja staram się jak najbardziej trzymać tych terminów. Ale jeżeli mi się nie uda, to staram się wyciągnąć wnioski, dlaczego nie dotrzymałam tego terminu, co było powodem i jak mogę tego w przyszłości uniknąć. Kolejnym takim punktem jest, musimy nauczyć się odmawiać. Słuchajcie, doba ma tyle, a nie więcej godzin, czyli <laughs> w ciągu dnia masz tak, tyle i tyle godzin na pracę, naukę i tak dalej, tak? Nie możemy, słuchajcie, brać na siebie za dużo zadań, ponieważ nie będziemy w stanie ich zrealizować, nawet jeżeli nasze chęci będą jak najbardziej szczere, przepraszam. Więc jeżeli ludzie będą zwracać się do Was z prośbą, O coś, żebyście im pomogli i tak, i czym im pomogli, zazwyczaj tak jest, tak? No albo gdzieś wyjść, wiecie, na jakieś fajne spotkanie przy kawusi. To słuchajcie, ustalacie taki termin, żeby i wam, i tym drugim osobom pasowało. Ponieważ tak naprawdę ludzie zwracają się wtedy z prośbą o nasz czas. Musimy wtedy przemyśleć, czy rzeczywiście jesteśmy w stanie się w tym czasie, o który oni proszą, zająć tą sprawą. Jeśli mamy ważne zadanie, coś, co jest dla nas priorytetem, bo to my dla siebie jesteśmy priorytetem. Jeżeli ktoś ma inaczej, no to już ma troszeczkę kłopot. Ale wracając, wtedy to nas rozprasza. Czyli jeżeli coś możemy przełożyć, tą prośbę znajomego, znajomej przełożyć, czy brata, czy siostry, czy rodziców przełożyć. Ja nie mówimy o takim czymś, że stało mi się coś niedobrego, słuchaj, musimy jechać do szpitala. No okej, no to już jest wtedy priorytet nad priorytety, jak ja to mówię. Ale wiecie, o co mi chodzi? Jakieś tam spotkanie z przyjaciółmi czy ze znajomymi. A ty masz coś poważnego, dla ciebie ważnego, słuchajcie, do zrobienia masz, no słuchaj, słuchaczu i słuchaczko, już się zaczynam. Za dużo natłok myśli, słuchajcie, dzisiaj mam, ale to nieważne. To, moi kochani, nauczmy się mówić nie. I teraz tak. Możemy się też nauczyć celować w taką realizację przed czasem. Jeżeli staramy się zakończyć zadanie w dokładnie nam wyznaczonym czasie, albo my sami sobie wyznaczyliśmy, tak? To albo nam się to uda, albo przekroczymy ten termin. Przeważnie przestrzelimy i się spóźnimy. I dodatkowo będziemy zestresowani. Jednak jeśli narzucimy sobie krótszy termin niż ostatecznie jest wymagany, postanowimy to zrobić szybciej i wtedy, słuchajcie, wyrobimy się w czasie. Jeszcze nam zostanie na przykład tam, nie wiem, ze 2-3 dni, przypuśćmy, na przejrzenie jeszcze tego projektu i na popraweczki i nie przekroczymy tego czasu. Jeżeli umawiamy się z kimś na spotkanie, staramy się bardzo być troszeczkę wcześniej. Czyli nie możemy pozwolić na to, żeby nas poznali, że my się spóźniamy. Znaczy inaczej, jeżeli nam się zdarzy raz, jak to się mówi kolokwialnie, na ruski rok spóźnić, to nie ma problemu, ale wiecie, notorycznie spóźnialscy, no wiecie, nie są dobrze zbyt postrzegani. I słuchajcie, stosujemy tak zwane timeboxy. A celem tego timeboxingu jest przede wszystkim ustalenie konkretnej daty końcowej realizacji danego zadania i zamknięcie czasu realizacji w pewnym bloku czasowym. <clears throat> Podam przykład. Z góry określony czas Zadania A między 10 a 11, a zadanie B od 11:30 do 12:30. Zadanie C od 13 do na przykład 14. Ważne jest, aby trzymać się tych ram czasowych. Czyli jeżeli mamy spotkanie zaplanowane, jesteśmy ciutkę wcześniej. Bo musimy przewidzieć, że czasami może się kilka minut to też przedłużyć, więc musimy też te ramy czasowe między jednym a drugim spotkaniem dać sobie jeszcze, uwaga, w zależności gdzie. Bo jeżeli, kochani, macie spotkanie w jednym mieście, a w tym samym dniu w drugim mieście, no to musicie sobie sami ustalić te normy czasowe, wiecie, o co chodzi. Wziąć też pod uwagę wypadek na drodze, jeżeli jedziemy samochodem, znaczy nie nasz, mam nadzieję, wziąć pod uwagę też różne inne czynniki. Wtedy, jeżeli człowiek się spóźni, no to jest okej, bo to jest taki, wiecie, długa trasa. Ale narzućmy sobie tą dyscyplinę i starajmy się nie spóźniać. Korzystamy z zegarków, prawda? Nawet jeżeli robimy zadanie, czy uczymy się, korzystamy ze stopera. Ustawiamy sobie, albo budzika, o bardziej. Ustawiamy sobie na przykład, że od 11 do 12 się uczę, od 12 do 12:30 mam przerwę. No to co? O godzinie 11, przed 11 ustawiam sobie budzik na 12. Te zadania, które tam nam wystarczy mniej czasu czy coś, no to tak samo właśnie sobie możemy zrobić. Skupiamy się. Jeżeli robimy wiele rzeczy naraz, to w konsekwencji nie zakończymy żadnego zadania. Dobrze nie zakończymy albo w ogóle nie zakończymy. Dlatego jest tak ważne, żeby właśnie sobie podzielić te zadania, tak? I jeżeli się uczymy, wyłączamy wszystko. Chociaż słuchajcie, z tym uczeniem się, czy robieniem jakichkolwiek projektów, to niektóre osoby lubią, żeby w tle leciało radio, bo ich to nie rozprasza, więc to jest dobre. Ale jeżeli zauważycie, że coś was rozprasza, to na tą chwilę tego nie włączacie, bądź też, słuchajcie, gdzieś odkładacie coś, co was rozprasza dalej, tak? Gorzej jak to są myśli, taki natłok, wiecie, no to wtedy musimy jakoś relaksacyjnie sobie z tym poradzić. Czyli blokujemy wszystko, co nas rozprasza. Nie przejmujemy się też, słuchajcie, nieistotnymi szczegółami. Oczywiście, słuchajcie, warto dążyć do doskonałości. Ale trzeba sobie zadać pytanie, czy to, co zrobiłem, czy zrobiłam, jest już wystarczająco dobre. Ponieważ bycie zbytnim takim perfekcjonistą pochłania ogromną ilość czasu, od razu stresuje, słuchajcie, i no, bardzo często coś przez ten stres schrzanimy, mówiąc, wiecie, tak po naszemu. Czyli po prostu to, co jest zrobione, jest zrobione dobrze, to tak jak Mark Zuckerberg powiedział, zrobione jest lepsze niż perfekcyjne. I oczywiście musimy wyznaczyć priorytety zadań. Tak?
Czyli nie można realizować wszystkiego. Musimy nauczyć się ustalać priorytety tych zadań. Co powinniśmy zrobić w pierwszej kolejności, i na czym powinna skupić się nasza uwaga. I delegujemy, czyli mając przed sobą jakieś zadanie, projekt do wykonania, zadajemy sobie pytanie, czy to ja jestem faktycznie tą osobą, która powinna ten projekt zrobić, czy to zadanie zrobić. Jeśli są rzeczy takie, czy projekty takie, czy zadania takie, które mógłby wykonać ktoś inny, kto to zrobi lepiej od nas, to przekażcie to innej osobie, a od niej możecie na przykład wziąć zadanie, które wy jesteście w stanie zrobić dobrze. To pozwoli zaoszczędzić czas i przeznaczyć go na inne czynności, bo my to zadanie zrobimy znacznie szybciej. Nie będziemy się stresować, tak? Czyli grupujemy też podobne zadania. Czyli na przykład kategoria rodzina, praca, rozwój osobisty, prawda? I na przykład ja tam mam taką kategorię pierdołki dla mnie. Czyli taki czas wolny, w którym nie mam zaplanowanego, co będę robić, prawda? Tylko aha, no dzisiaj sobie coś poglądam, no dobra, albo sobie poczytam, wiecie. To też można sobie <laughs> tak wpisać. I to bardzo, bardzo fajnie to wychodzi. Stosujemy też również bufory czasowe. Czyli między zadaniami, tak już wspomniałam, pozostawiamy sobie jakiś tam czas 15 minut, pół godziny, 5 minut, tak? Żebyśmy mieli taki, wiecie, mieli taką przerwę albo zapas czasu, jeżeli nie zdążymy czegoś dokończyć, tak? I zjadacze czasu trzeba wyeliminować, czyli co zabiera nam czas na pracę, na wykonanie zadań. Media społecznościowe, chyba że, słuchajcie, chyba że pracujecie poprzez media społecznościowe, więc tutaj wiecie, nie? To jeżeli nie pracujecie, no to media społecznościowe odkładacie na po wykonanym zadaniu w czasie, kiedy sobie wyznaczycie, że je przeglądacie, czy tam internet, tak? A jeżeli pracujecie w internecie, no to wiadomą rzeczą jest, że tutaj wykonujecie zadania przez internet, tak? Ale na przykład możecie w tym czasie w ogóle nie włączać, przypuśćmy, słuchajcie, telewizji, żeby wzrok od komputera nie szedł, słuchajcie, na telewizor, kiedy do naszego ucha wpadnie jakaś informacja, która nas zainteresuje. To wtedy włączamy telewizor, skupiamy się na pracy przez komputer. Może ewentualnie, słuchajcie, radyjko chodzić. Ale to jest taka już indywidualny wybór, powiem Wam uczciwie, bo każdy ma inaczej, kochani. A Wy możecie podzielić się ze mną, słuchajcie, jakie Wy macie tam, moi drodzy, spostrzeżenia na temat właśnie jak to się mówi, planowania sobie zadań, tak? Moi kochani, czyli jakie Wy możecie dać nam wskazówki, podzielcie się z nami, bardzo chętnie to przeczytamy wszyscy. Moi kochani, jeszcze raz dziękuję za subskrypcję, komentowanie i łapki w górę i do usłyszenia wkrótce.